Siemano.
Elo.
Co ty robisz?
Kupę zrobiłem.
Oki. Dobra, i teraz widzowie. Dzisiaj widzowie...
Robimy kupę, selaska.
Mhm. On to, a ja jakby co to on mówi? Dobra, gramy Bartek dziewięćdziesiąt.
Teraz?
Tak, gramy.
Ale zaraz mityk powinien.
No, ojej.
Co ja zrobiłem z tym pa?
Ale słaby jest mityk, słaby jest mityk. trzy, cztery. Wychodzimy, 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 wychodzimy.
Ej! No ej! Co to jest?
A ty już wiesz?
No? Powiedzmy teraz.
Dobra, widzowie, łatwy dul, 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 ale dołącz jeszcze na sekundę, dołącz.
Okej. Ale my...
Muszę ci go oddać.
Ale musimy teraz.
To, no to potem ci o...
Bla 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 bla. Ym,
Siema widzowie, zapomniałem nagrywać, ale...
zapomnieliśmy na telefon, a mamy już czwarty poziom.
Mamy czwarty poziom ogniska, ale... Mamy dalej pierwszy dzień, więc to chyba jest na plus. Prawda, Bartek?
No. Dzisiaj robimy aż czterdzieści minut, albo pięćdziesiąt. O, pięćdziesiąt lepiej, co nie?
No, może być.
No pięćdziesiąt na czterdzieści pięć minut. Mam już jedzenie jakby co. A teraz pójdziemy po ciastko, okej?
To zaczekaj. Dobra, widzowie, ogólnie jestem od niego to lepszy, bo ja mam taki pistolecik, można powiedzieć. Jakby nie miał, to chyba bym gorszy, Bartek, nie? Czy zgadzasz, czy jak lepszy? Jakbym miał pistolecik.
No, nie wiem, ale idę po ciastko.
Już po dziecku?
Prawie wyłączyłam na telefonie. Co?
To dobrze.
No nie dobrze.
No nie, ale nie, że prawie mi chodzi. Prawie. Ale jakby byłoby tak.
Ajajaj, nie mam tego. Króliczej stopy.
Ogólnie chyba mam...
Ile tam jest królików? Police. Dlaczego mi nie możesz dać tą broń?
Gdzie ty jesteś?
Królicza stopa!
Tak? Masz kulą stopę, czy nie masz?
Tak.
Ja jestem głodny już.
Police, nie wiem jak ty, ale ja... No bo jak będziesz ciągle tak strzelał tą bronią, no to ci nie wypadnie królicza stopa, ci powiem. Mam jedzenie dla ciebie i to już. Okej?
Tak?
Trzymaj.
Karnister wypaliłem, muszę to zjeść. Weź ten karnister, bo ja nie mam tego.
Ale ja otwierałam, co ty robisz? Weź się nie ruszaj. Nie rusz. No Borys.
Czekaj, blachę.
Latarka. Huch.
A weź to karnister, bo ja mam miejsce już jest. Dobra, chodź.
Czekaj. Oj, to już się świeci.
Ogólnie widzowie. Wyłącz nagrywanie, wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Okej.
Włączy.
Dobra, szybko.
Tak. Dołączam, dołączam, dołączam. Ale masz bandaż? Pokaż. Włączaj nagrywanie.
Mam, no, mam się uleczyć?
A, jest, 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 jest. Tak, ulecz mnie, bo...
Dobra.
Widzowie już się nie przerwać, bo to tego nie To jest. O,
A, no tak.
dobra, teraz.
Zapomnieliśmy o tym. Cio, zapomnieliśmy.
No i nic. Mam wszystko. Jeśli to
Ja sobie zbuduję półkę, żeby nam nas nie atak...
ciasno.
No właśnie.
Jak ty,
A Borys, ja idę po dziecko, bo widziałem.
też widzę. Też widzę dziecko.
A, nie...
Jeden, do, jeden dostał, jeden dostał, jeden dostał.
Jeleń?
Wiem.
Jeleń?
Nie, nie, nie.
Skinę.
Teraz sobie drugi ten. Ciekawe, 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 ja ci idę pomóc.
Dobra.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Cicho tam, dziecko, przecież się uratujemy, nie widzisz?
Kolejny dead. Kolejny dead, dead, wszyscy dead.
Dobra. A ty chowaj jedzenie do torby.
Tylko otworzę, bo może mi się trafić dobra torba. Bo ja nie mam.
Dobra. Oj, chyba ci przerwałem.
Nie szkodzi, tak nie wiem, dopiero połowę, już mam więcej. Dobra. I teraz mam rewolwer, chcesz?
Em, tak. A ja dobrą for- torbę.
To idę jeszcze. Tu. E, amunicję! Znajdź amunicję, tu jest.
Amunicja? Gdzie? A no to ja nie widzę. A, o, już. Dobra. Dobra.
Teraz chodźmy do bazy, bo już zaczynam umierać powoli.
Dobra, ty idź już. A ja ci spatruję. O, dobra, szybko!
Jeszcze tam weź, no bo ja tam jeszcze się biłem z tymi.
Zjedz sobie marchewkę tą, Borys.
Nie, już mam, ja zaraz... I dobra, i dosyć łatwo to było.
Zjedz sobie jedno.
A zaraz idziemy na kolejne dziecko, okej?
Zjedz!
Nie, nie, zdążę do bazy wiesz iść. Trochę jedzenia jest. Muszę sobie... Dobra. Ja już jadę po kolejnego dziecko. Tylko muszę zobaczyć, gdzie tam. Ja zrobię jeszcze po drodze jakiegoś wilka.
O nie, zmarnowałem amunicję przypadkowo.
I ogólnie i to my robimy najlepszego speedruna.
No najlepszy speedrun, trzeci dzień, a ścieżka.
A już pierwsze dziecko i mamy czwarty poziom ogniska.
Czekaj, fękier.
Gdzie to dziecko? A który mamy poziom ogniska?
M czwarty.
No to jest, to jest widzę, widzę już dziecko.
Zostaw mnie.
Jeden dead. Jeden dead.
Uj. Lekarz!
Ja ci pomagam, tak? Oj, dobrze.
Mam iść po le to lekarza? Karnister! Goni mnie! Skinę!
Biorę go na siebie, biorę go na siebie.
Skinę! Skinę!
Uciekaj, to uciekaj! Uciekaj, uciekaj!
Borys, jakby co, to tam jest lekarz, a tam jest pełen pantasy.
Ja wiem, który cię zabił, to... O ja cię! O, o, jak się przestraszyłem! Ile mnie goni! O nie. Zostawiłem pistolecik. Pięć wilków leciało. I jeszcze zostawiłem...
Nie, nie jest to.
Nie masz pomysłu. Brakuje ci trzydzieści sześć. No to dawaj.
Ja się.
Dawaj.
Co to miało?
Może musimy zjeść czekoladkę mister Beasta.
A może?
No, faktycznie. Może nie raz.
A sobie zjem ten. mister Beast. Jak nikogo nie zjesz, masz pecha takiego wielkiego jak on.
Cieszę się.
Cześć.
I ja to ja zrobiłem. Tylko sobie otworzymy tutaj.
Czekajcie, widzowie. Co ty robisz?
Te... Nie lub tak. O Jezu. O Jezu, co to jest?
Nie wiem. O, jest, jest, jest. I tu. Ej, dobra, pierwszy raz widzę na oczy tam. Co jest? Stop.
Dobra.
Mm. Mhm. Mhm. No. Ej, dobra.
Najlepsze. A to może jeszcze raz. Chcesz?
Ja to skończyłem nawet. Mm. dziewięćdziesiąt trzy procent jakby co. Mhm. Mm. Dobra. Ile tu jest rzeczy? To są lagi. Chodź proszę.
Mm.
Okej? A tak. Zobacz, ile te rzeczy.
Jo.
Ale dużo się to jest ogień. Lat jeden. Ale to jest pierwszym dziecku. Dziecko płacze. Dobra, jeszcze chwilę.
Mam jeszcze nie jakby co.
Dzisiaj czwarty dzień.
Chcesz?
Chcesz? Ja. Jeszcze przestraszyłem, że mam plecy.
Aha, ja sa...
<clears throat> Bo mam plecy.
Bo zjadliśmy całe. Co? Całe zjedliśmy! <laughs> No, ty masz rewolwer?
Ja szukam.
Jeden! O Jezu, jak się przestraszyłem, a ja tu kopałem. E, mam na nie...
Mam dziecko. Bo
<clears throat> Usiadłem na niego przed chwilą.
Dobra, torba. Akurat. Teraz idę.
A weź całe jedzenie, okej?
Mhm. Okej.
Okay?
<laughs> Nie krzycz, małe dziecko było wam ci lepiej. No. No. <laughs> I teraz dam gul. Gulasz.
Mam ci lupę. Borys.
A, nie. Ty, czekaj, czekaj, czekaj.
Co? Bo jestem już.
No mam tego wilka.
Co?
Mamy trochę jedzenia mamy jakby co.
Dobry worek, dobry worek. Jeszcze nam zostało ten.
Gdzie dziecko?
czterdzieści minut.
Dziecko!
Borys. A wiesz co ja mam?
Hmm.
Ile tu jest amunicji? Fajnie.
Nie to miałaś.
A wiesz co? Dobry, dobre. O! Pa! <clears throat> Pana to ty, T i L. Nie, Borys.
O!
A jak będziesz miał tego, me, takie to, co mam młotek, no to można to coś wziąć.
No.
To naszej bazy.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj.
Królisa stopa.
Nie. Mam jeszcze po latarkę?
Tak, ja chcę latarkę.
Czekaj.
Bo ja będę zawsze ryzykował. Królisa stopa. Na dobry worek, co nie?
I faktycznie.
Znaczy na dobrą siekierę, co ja mówię.
No.
Skórę wilka potrzebujemy, jak nic nam nie tropów z wilka. No chociaż jedzenie nam.
A gdzie jesteś?
W pasie.
To masz. No dobra, masz.
Ile tu jest jedzenia?
Nie wiem, trochę tu przyniosłem. szesnaście rzeczy, bo jeszcze miałem brońkę.
Dlatego to tak, to... O Jezu, gdzie wypadło sobie to jedzenie?
Będziesz chciał króliczą łapę, jak znajdę, czy nie?
E, ale co?
A, bo ty już masz króliczą łapę, tak?
No?
No.
Jest! Mam też. Teraz idę poszukać. Widzę najlepszą rzecz.
Borys, ja mam dwa węgle.
Genda.
Kolejny dobry worek. Elo. Wiesz o tym, że to nam daje le, ten...
Nie. Wiem, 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 ale weź, weź te skóry, ja idę, ja go zabiję zaraz.
Zabi... Zab... Zabije mnie zaraz.
Gdzie? Pokaż mi go. Poczekaj.
Amunicja do karabinu, a jeszcze noc z blisa, chłopie.
Dead. Te skóry. Które...
Dwie?
Wziąłem wszystko, jeszcze biorę tych rzeczy, tych chłopów. Otwieram skrzynkę, jeszcze tam widzę węgiel.
Ja potrzebuję rewolwer.
Rewolwer? To wezmę do swojego, to wezmę rewolwer, sobie wezmę do epikunku, bo ja i tak mogę ci zaraz ten... To ci odda. Oddam.
Mamy to.
No i będziemy, będziemy nawet chyba mieli kolejne. Tyle rzeczy. Muszę szukać kolejnych. A będziesz chciał skórę wilka?
Tak. Mamy... Borys, masz koszykówkę, bo ci wziąłem. Jeszcze jedne. Borys, tu!
Trzymaj.
Chodź!
Tutaj. Tu jest amunicja do rewolwera i rewolwer.
Trzymaj tutaj to, co ci dałem, tą piłę.
No to sobie...
Czekaj.
Ja wezmę też tutaj, tutaj.
Trzymaj! <laughs>
Oj, ono, ono, nie, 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 jeszcze raz nie, nie, to, to ty, jak ty to rzuciłeś, no o. Dobrze, że się zatrzyma.
Czemu tu był za chwilę węgiel, a to już nie ma?
Um, dobra. A co to jest? Okej. A to jest jakby co tutaj jest.
Tylko tyny.
Już się nie jestem głodny, ale już jestem, już nie jestem głodny.
Co ty powiedziałeś?
Ja już nie jestem głodny. Ej, dobra, ja już chyba bianka.
Co? Tam! Chodź tutaj. O Jezu, znowu ten koń przyszedł.
Nie.
Czemu? Czemu jest taka muzyka?
<laughs> Bo to u mnie jest. Ja idę po kolejne dziecko. Może trochę muszę uważać, bo tak to się nazywa? No byli za dobrzy, no. No bo i ty się, ty jakbyś zobaczył, jakby strona ci wylecił, to byś... Nie wiem, ale ja serio tego cierpię.
Biopaliwo potrzebujemy.
Ja wszystkim próbuję omi...
Naprawdę jeszcze tu nie było? Ja wszystkie laki mam. Ile? Chłopie, ja mam, wiesz ile amunicji? czterdzieści dwa.
Co? A ja patrzę...
I mam krzesło, żeby ten. I jest.
A ja szukam skrzynki.
A wiesz o tym, że ja mam jeszcze węgiel?
Co?
Ja już mam skrzynkę kolejną. Cztery krzesła i węgiel. Kolejna torba!
No widzę jakiegoś gościa. Tak.
A wiesz, no bo może kupimy coś od tego handlarza, bo przecież ten. Możemy kupić takie rzeczy za monety. Ja mam pełno monet. Borys? Ja chyba tam widziałam tu ludzie ciężko. Tu mam na drzewie, a tam może być ten, złota skrzynia. Byli obalifowy. <coughs> Borys, tam był lekarz, a tam pełen pantazy.
Ej, patrzę mi się... Okej. Dobra, gdzie... Pokaż mi to, gdzie to dziecko. Dobra, czekaj, no muszę zjeść surowe! Jak ty tu się dosta... O Boże, piesek, którego cię. Jedz, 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 muszę jeść przeterminowo. Jesteś. Pokaż mi, gdzie, gdzie to dziecko jest. Idź po tamte bandaże do tego, bo to jest koło ciebie ten lekarz.
Ale nie muszę.
Lec.
O, się...
Atakuje. Aaaa!
Jeden się atakuje?
Nie! Bo ty... Nie żyjesz?
Chłopie, trzy fętle i...
Nie! Jest na hita, jest na hita! Jest na hita! Obiecuję, jest na hita! Na hita!
Nie mogę teraz.
Nie, idź po swoje dobry, to jest na, na serio przydatne. Na serio, proszę. Wyjdziemy całe. Idź po ten bandaż.
Tam ponad jest cztery pantasy, ci powiem.
Albo ogólnie, żeby było szybciej. Chcesz wyjść. I, a jeszcze będziemy musieli nagrywać inne filmy, nie? Z innymi.
Tak. A na tyle się czasu jeszcze ja zatrzymałem.
No, no, ale nie.
Bo luz.
No.
I jeszcze taki mini P C i będziemy mieli ten piąty level.
Ale pójdę po kolejne dziecko. Tylko na razie nie, nie. Gdzie jest to? Ty, ty, ty nie wiesz, dlaczego, że nie mogę dołączyć.
Co?
Dobra, dawaj, dawaj, coś innego.
Czekaj.
Trochę słaby nie jest. Ukraść Brainrota dwie osoby. Będziemy razem.
Czekaj.
Ukraść Brainrot będziemy razem.
Czekaj.
La grande combinazione.
Daj telefon na chwilę. Masz tak.
A tak będę może już iść jeszcze gramy.
No, no nie wiem, no to pa.